Widzowie, nagrałem opening, no i nagrał się sam dźwięk. Więc powiem wam, że do wygrania macie naklejki. No i wystarczy zostawić komentarz i zasubskrybować kanał. No i możecie sobie coś zgarnąć właśnie z tych naklejek. No i będę wam wysyłał, więc wystarczy mieć subskrypcję, będzie mi miło i, i komentarz, tak? No, no nie nagrał, <laughs> nie nagrał mi się kurde obraz, nie? Nie nagrał mi się obraz, to straszne to jest. Także zostawcie komentarz, żebym wiedział, że chcecie coś wygrać. Ja będę losował te wszystkie naklejki. Tu jakieś po pięć złotych są, tu nawet jakaś za trzynaście, także rozlosuję. No i wystarczy mieć subskrypcję, także subskrybujcie. Możecie wejść też tutaj na stronkę SkinsMonkey, wymienić skiny z kodem Kebus i wtedy też mi będzie miło. pięć dolarków przy tradzie powyżej stu dolarów, bonus do depozytu trzydzieści pięć procent. No, wymieńcie skiny, każdy będzie zadowolony, a ja wam jeszcze tu jakieś naklejki rozdam. Może jakiś skinek komuś wpadnie. No, zapraszam, zapraszam, polecam. No i to na tyle, trzymajcie się, nie? Yo.